Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w formie wideo zapowiemy nadchodzące mecze. Zaczniemy od hitów dnia w Lidze A. Mamy dwa takie spotkania, Rafis, Asy. Może z punktu widzenia tabeli to w tym sezonie hit nie jest, no ale biorąc pod uwagę dokonania tych zespołów z ostatnich sezonów, no to na pewno warto na ten mecz zwrócić uwagę. Asy w tym sezonie rozczarowują, natomiast potrzebują punktów, żeby znaleźć się w grupie mistrzowskiej. Czy dzisiaj im się uda te punkty znaleźć? Faworytem na pewno Asy nie są. E, oprócz tego mamy starcie drugiej i trzeciej drużyny, te Stomatologii Stópka, która w tym sezonie jeszcze nie przegrała, oraz T E B Edukacji G D A Investment, które ma cztery punkty mniej od Stomatologii. Już dwukrotnie w tym sezonie T E B G D A przegrało z Rafisem oraz z Amberem. Teraz, żeby liczyć się jeszcze w walce o e, srebrny medal lub może nawet mistrzostwo, no to T E B Edukacja G D A e, musi to spotkanie wygrać, ale faworytem jest zespół na pewno Łukasza Stupki. W lidze B jeden bardzo ważne starcie dla przede wszystkim Rzymu Siermięgi. Ona, jeśli myśli jeszcze o e, zawalczeniu o drugie miejsce, może nawet pierwsze, to musi dzisiaj wygrać z Pelicans F C. No ale zadanie będzie niezwykle trudne. Pelicans w tym sezonie same zwycięstwa, siedem zwycięstw, bardzo dobra też szczelna defensywa, tylko czternaście goli straconych w siedmiu spotkaniach, więc Pelicans na pewno w tym spotkaniu są delikatnym faworytem, ale Rzymła słynie z tego, że na pojedyncze spotkania potrafi przygotować się taktycznie jak mało kto. No i dla Pelicans może to być naprawdę bardzo trudne spotkanie. W lidze C jeden także mamy starcie szlagierowe. Spotyka się bowiem lider tabeli F C Matchday z wiceliderem Wonder Kids. Te drużyny dzieli zaledwie punkt różnicy, no i też trochę inny styl obie drużyny prezentują. F C Matchday tradycyjnie dużo goli strzela, sześćdziesiąt siedem goli strzelonych w ośmiu spotkaniach, natomiast w takiej samej liczbie meczów Wonder Kids strzeli tych goli tylko trzydzieści trzy, no ale też mają dużo mniej straconych bramek. Oprócz tego ważne spotkania mamy, wręcz kluczowe spotkania w Lidze A, Amber Despero, to w kontekście walki o grupę mistrzowską. Oprócz tego Wiszaka Forsenal w kontekście walki o medale w Lidze C dwa. Homebroker Stare Wilki to mecz, który będzie dokończony i jeśli Stare Wilki tego spotkania nie przegrają, no to znajdą się w grupie mistrzowskiej. W Lidze D jeden ważne w kontekście walki o medale czy o awans do, do Ligi C spotkanie Ready Forest Galactic Football oraz w Lidze D dwa w kontekście utrzymania na czwartym szczeblu mecz N Z S-u U E K z Menu Catering. Spójrzmy jeszcze, jakie zespoły będą dzisiaj próbowały kontynuować dobrą pasę albo przełamać niekorzystną serię. Rafis, Stomatologia oraz Płaszów Pelicans to są zespoły, które dzisiaj mają najdłuższe serie korzystne. Cairo Honda dzisiaj zagra ze Solid Expert o siódme zwycięstwo z rzędu, natomiast ciekawe też starcie Czyżyny A S Maestro. Te drużyny w Lidze B mają trzy mecze bez porażki, Czyżyny trzy wygrane, Maestro dwa zwycięstwa i remis. I dzisiaj w bezpośrednim starciu te drużyny się spotkają. Natomiast o przełamanie w gorszych humorach do poniedziałkowych meczów będą przystępować takie zespoły. Który z tych zespołów ma szansę przełamać tą serię? Terminarz dla tych zespołów nie jest zbyt łaskawy, bo Biegun Sport na przykład gra z Tubylcami, które kontynuują serię zwycięską. Stare Wilki walczą o awans do grupy mistrzowskiej. Inter też rywal notorycznych debiutantów jest zespołem z czołówki tabeli. U B S Kraków mierzy się z kolei z Albatrosem, a więc zespołem walczącym o awans do wyższej klasy rozgrywkowej, a Zabankuj to rywal Nembudu B. Ostatnio Zabankuj dwa zwycięstwa z rzędu, więc też Nembud B będzie miał bardzo trudną przeprawę, żeby Zabankuj pokonać. Banerka gra z Cybermachiną i tutaj chyba jest pewna szansa na to, że tą serię porażek się uda przełamać, ale na pewno Cybermachina jest tutaj faworytem, bo tu ona też na widoku ma walkę jeszcze o medale w Lidze A. No i na zakończenie jeszcze nasze typy. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych zapowiedziach dnia.